Cześć, witajcie w Drewutni Michała. W dzisiejszym odcinku wytniemy superbohaterów. Moja żona narysowała Batmana, a syn Jokera i Spidermana. Odrysuję je teraz na deskach, na tej desce i wytniemy i będą figurki do zabawy. Zapraszam. Pierwsza jest. Dół zostawię płaski, tak aby figurki stały, mogły stać. No a cała reszta to już kreatywność chłopaków. Mhm. Druga postać odrysowana. Te dwie już mogę moim pomocnikom oddać. Hop. Takie dwie, super. Oddaję, odrysowane. O, jak słyszeliście, już chyba poleciały Batman i... nie, Spider-Man i Joker chyba polecieli już walczyć. Już. No, Batmana też oddaję. Mamy teraz odrysowane wszystkie trzy postaci. Przymocuję sobie deskę i będę wycinał. No, normalny, prawdziwy Batman. Nie wiem, czy poznajecie, ale to przecież Spider-Man. I ostatni Joker. No jak żywy, prawda? Teraz trzeba nasze ludziki przeszlifować. No i słuchajcie, nasza praca wykonana. Teraz nasi superbohaterowie lecą do chłopaków, chłopacy je sobie pomalują, no i będzie zabawa. Dziękuję, że ze mną byliście w tym odcinku. Zapraszam do kolejnych. Do zobaczenia. Cześć!